To let the blood dry, blood dry, blood dry. There is no time to let the blood dry. You are running my heart.
E, więc cześć dziewczyny, witam Was dzisiaj w moim kolejnym stroju dnia. E, I co? Dzisiaj e, jesteśmy troszeczkę tak na luzie, także już Wam pokazuję, co mam na sobie. Może zacznę tutaj od e, makijażu. Jeżeli chodzi o makijaż, to jest to takie zwykłe, e, zwykły, prosty, roztarty brązowy cień i kreska. Na ustach mam pomadkę Eryfery z Rimmela. E, włosy, tak jak widzicie, tak zwykłe, luźne. Nic z nimi szczególnego nie robiłam. E, jako biżuterię mam mój zegarek z Lacoste e, oraz takie bransoletki. Jedna jest z Ami Bijou, a jedna jest z Dziubeki. Na paznokciach lakier z Essie. E, to Wam napiszę na dole, bo o, może tak pokażę. O, to będzie fajnie widać. E, ok, a na sobie mam bluzkę taką z, e, z C and A, którą kiedyś pokazałam Wam w haulu. To jest taka bluzka zwykła, szara, z takimi różyczkami, bardzo ona mi się też podoba. E, na nóżkach mam takie boyfriendy z H and M-u, które mają tutaj takie kwiatuszki, jak widzicie, one są jeszcze pewnie dostępne. Tak się prezentują. Mam je podwinięte lekko i... A na nóżkach zwykłe białe mm, konwersy. O. Także tak się prezentuje całość. Tak szybciutko Wam chciałam pokazać. Ok, i jako torebkę e, będę miała taką <clears throat> torebkę, którą dostałam e, dawno temu, już nawet nie pamiętam skąd. Ona jest taka troszeczkę, bym powiedziała, z frędzelki, ciemnozielona mm, i ma krótki i długi pasek. Także tak dzisiaj będę wyglądać. E, dajcie kciuka w górę, jeżeli Wam się podobał strój dnia. E, no i zapraszam do moich kolejnych filmików. Także pa!